Mamy e, smaczną żywność, stosujemy jeszcze mniej chemii, mniej nawozów niż w innych krajach. Mamy, my mamy dużą tradycję także w rolnictwie, także myślę, że, że e, jesteśmy no, o, w stanie tym, tą dobrą żywnością dzielić się e, z konsumentem niemieckim.
Na miejscu, z tego co wiemy, nie ma tak dużej różnorodności wędlin, nie jest ona tak smakowita. E, no, pochwalę się, że nasza, nasza wędlina tutaj uzyskuje bardzo dobre opinie.
Ale jest to mój styl, tryb życia. Mam kozy, owce, jedną krowę emerytkę. Zarazem nastąpiła pewnego rodzaju zmiana w trybie żywieniowym Polaków, a mianowicie wolą coś kupić drożej, ale mniej i żeby się to nie zmarnowało.
Obecne protesty rolników polskich są też wyrazem wsparcia dla protestów rolników niemieckich i innych. Rolnicy europejscy są niezadowoleni w wyniku pogarszającej się opłacalności. Ta pogarszająca się opłacalność to o, wynik wzrostu e, cen środków produkcji, cen gazu, cen nawozów, a więc wynik wojny na Ukrainie, ale także to wynik nadmiernego otwarcia się Europy na napływ towarów spoza Europy, ale także na nadmierny napływ towarów z Ukrainy. Ukrainie pomaga Polska, pomagają wszystkie kraje Unii Europejskiej, nie tylko, ale no nie chcemy, żeby poprzez takie otwarcie rynku, żeby obciążyć tymi kosztami rolników.